Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Śmieję się, bo przed nagrywaniem filmu patrzyłem na swoje czoło i wyglądam, jakbym miał coś namalowane na tym czole, ale po prostu rozdrapałem sobie syfa i <laughs> wyglądam teraz jak głupek. A dzisiaj przychodzę do Was z unboxingiem, pierwszym unboxingiem w tym roku i bardzo się cieszę, bo już ponad miesiąc nie zamawiałem żadnej paczki z roślinami i jestem tak podekscytowany i mam nadzieję, że rośliny będą całe i zdrowe. Jesteście ciekawi, z jakiego sklepu zamawiałem? Otóż historia w ogóle jest bardzo ciekawa, bo zamówiłem sobie paczkę ze sklepu Roślinne Maluszki i wyobraźcie sobie, że unboxing ze sklepu Roślinnych Maluszków był pierwszym, dalej jest pierwszym filmem na moim kanale i serdecznie Was odsyłam do tego starego filmu, żebyście sobie go obejrzeli. Fajnie, jakbyście też tam zostawili jakiś komentarz. Ja oglądałem ten film przed nagrywaniem tego filmu i powiem Wam, że nie wiem, czy Wy też tak macie, ale jak ja słucham swojego głosu albo oglądam siebie, to czuję się zażenowany. Nie mam pojęcia, ale tak nie lubię siebie oglądać i słuchać, że no to jest jakiś kosmos totalny. Jak przerabiam filmy, to już jest trochę inaczej, ale jak właśnie oglądałem ten pierwszy film na moim kanale, no to jakiś taki dziwny tam byłem, nie wiem, albo mi się teraz tak wydaje. Wiecie, no minęło już trochę czasu, człowiek się zmienia, trochę obycie przed kamerą też jest inne, więc można to zrozumieć, ale z samej ciekawości warto zajrzeć na ten pierwszy film. Myślę, że podeślę Wam tutaj gdzieś linka, dam Wam linka tutaj gdzieś na górze, żebyście mogli sobie kliknąć. A jak nie, to zostawię też linka w opisie filmu. No i co? Przechodzimy sobie już do otwierania paczki. Paczka jest zapakowana w ten sposób, bardzo estetycznie, ale co rzuciło mi się w oczy, to to, że ona trochę się trzącha i mam nadzieję, że jednak rośliny są zapakowane w dobry sposób, że nic im nie jest, że nic im się nie stało podczas transportu. I tutaj jeszcze zauważyłem jedną rzecz. Jak zauważycie, tutaj w tym kartonie jest dziura i ona nie jest zrobiona, tak mi się wydaje, bez powodu, dlatego że w środku pewnie znajduje się heatpack i heatpack, żeby działał, potrzebuje stałego dostępu powietrza i bardzo często właśnie praktykuje się robienie takiej po prostu małej dziurki, żeby tam powietrze wlatywało i ten heatpack cały czas działał. Sam tak robię, wysyłając paczki i w ten sposób się naprawdę dobrze sprawdza. A czy faktycznie ten heatpack będzie ciepły? Zobaczymy, a przede wszystkim zobaczymy, jakie Przyszły rośliny. Ja mam tutaj 3 rośliny, nieduże. Jedna roślina będzie dla mamy, a dwie rośliny zostaną u mnie i będzie od razu mały spoiler. Będzie tutaj jedna roślina z mojej wish listy, którą ostatnio też na kanale nagrywałem. Jeżeli jej nie widzieliście, to również zapraszam do nadrobienia. Paczka wypełniona gazetami. Wtedy też jak zamawiałem paczkę z roślinnych maluszków, to ta paczka właśnie była wypełniona gazetami. Fajny sposób na ponowne wykorzystanie produktów. No i zobaczcie, jest ten heatpack i powiem Wam, że on jest cieplutki. Gdzieniegdzie się tu zbrylił, ale naprawdę fajnie grzeje. Naprawdę jest cieplutki, można sobie ogrzać ręce, a mi jest dzisiaj wyjątkowo zimno. No jedna roślina to będzie chyba faktycznie maluszek. Tutaj jest pierwsza roślina, druga i trzecia. Także widzicie, że są 3 różnej wielkości rośliny. Ja sobie teraz ten karton odłożę na bok. Oczywiście karton też wykorzystam do swoich wysyłek, do swoich paczek. I może zaczniemy od paczki najmniejszej, od paczuszki najmniejszej. W sumie nie wiem, jaka tu jest roślina. Podejrzewam, że jest to ta roślina z wishlisty. No ale zobaczmy. Aha, jeszcze chciałem zwrócić uwagę oczywiście na sposób pakowania. Fajnie tutaj zabezpieczone jest watoliną. Tutaj doniczka i podłoże, żeby się nie wysypywało, też jest wszystko fajnie zaklejone. Dodatkowo jest też warstwa pianki ochronnej, tektura, więc rośliny naprawdę są fajnie zapakowane. Nie powinno im się nic stać. Tu jeszcze dodatkowo spinaczem zostało to wszystko spięte. Jest, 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 jest. Pierwsza roślina z wishlisty, kochani. Ale słodka. No, zgadnijcie, co to jest za roślina. Ja ją sobie jeszcze tutaj wydostanę. Już wam pokazuję, już was nie trzymam dłużej w niepewności. Słuchajcie. Begonia. I to jest Begonia Rex Chayo. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to tak się czyta. Pełną nazwę oczywiście zobaczycie na dole ekranu. Zobaczcie, jaką begonię sobie zamówiłem.
Zamówiłem sobie taką begonię i zamówiłem ją ze względu na to, że po pierwsze ona była tania i bardzo mi się spodobała, słuchajcie. Bardzo ładna begonia, piękny w ogóle kolor. Ja jestem w ogóle oczarowany tą rośliną, jak ona wygląda na żywo, jest przecudowna. Uwielbiam takie właśnie szarawe tony na roślinach, takie srebrzyste. Tutaj dodatkowo jest jeszcze, te liście tak prześwitują na bordowo, zobaczcie, jak one wyglądają od spodu. No przepiękna roślina. I jeżeli miałbym ocenić sadzonkę, no to bardzo fajna, zdrowa sadzonka. Tutaj ten jeden liść lekko podsuszony, jak możecie zobaczyć. O, ale tutaj powiem Wam, że całość rośliny wygląda naprawdę dobrze. Wygląda świetnie. Wiecie co, ja wezmę sobie jeszcze kawałek tej pianki. Otworzymy sobie jeszcze tutaj to zabezpieczenie, gdzie jest podłoże i zobaczymy, w jakim ona jest podłożu. Ja zawsze na filmach, kiedy otwieram paczki, kiedy recenzuję sklepy, to takie rzeczy robię i po prostu z czystej ciekawości też, żeby Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. No i zobaczcie, tutaj mamy takie podłoże. Nie wiem, czy uda mi się wyjąć tą roślinę. O, zobaczcie, jak fajnie wyszło, jaka babeczka nam wyszła. I mamy tutaj podłoże z domieszką perlitu, ale jest ono bardzo mokre, słuchajcie. I ja nie jestem fanem wysyłania roślin w bardzo mokrym podłożu, bo niestety zimno w połączeniu z takim mokrym podłożem zwiększa ryzyko tego, że korzenie rośliny zostaną uszkodzone, że one po prostu zgniją, że przemarzną. Więc ja jestem bardziej zwolennikiem, żeby wysyłać rośliny w suchych podłożach, ale mam też w uwadze to, w głowie to, że to może być roślina ze świeżej dostawy i to nie musiał podlewać sklep tej rośliny, więc nie czepiam się tego aż tak bardzo. Fajniej jakby po prostu ta roślina przyjechała po prostu w bardziej suchym podłożu i tyle. Plan na tą begonię jest taki, żeby posadzić ją sobie w hydroponice. Ja niestety, tak jak mówiłem już jakiś czas temu, kilka begonii już w swojej karierze roślinnej uśmierciłem i to będzie czwarta begonia. Nie mam pojęcia, ile mi przeżyje. Puszcza też, widzę takie malutkie, słodkie baby liście. I plan jest taki: hydroponika, samonawadniająca doniczka, witryna i może się jakoś dogadamy. A jak wiecie dobrze, w moich planach jest dogadanie się przynajmniej z jedną begonią w mojej kolekcji. Także trzymajcie kciuki. Może razem jeszcze ją na filmie przesadzimy. Zobaczę, jak będę miał czas, to nagram film, a jak będę tego czasu miał troszkę mniej, to zrobię to jednak poza kamerą.
Ale jestem naprawdę zachwycony tą rośliną. Zobaczcie, taka, taka piękna. I ona kosztowała chyba około 20 zł. Jeżeli dokopię się do cen, to wszystkie ceny roślin też podam Wam na dole, tak żebyście też mieli wgląd na to, jak to wygląda. Przechodzimy do rośliny numer 2. I tutaj też podejrzewam, co jest. Chociaż nie, chociaż chyba się pomyliłem. Wydawało mi się, że to ta roślina, a to jednak coś innego. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No dobra, mam ceny, ale zastanawiam się, o co tutaj chodzi, bo teraz się troszkę zmieszałem. Dobra, otworzę i zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. No nie wiem, to jest dziwne. Słuchajcie, mega dziwne. Hoya Carnosa Tricolor. Mała sadzonka, którą zamówiłem dla mamy, bo mama miała też taką Hoję Carnosę Tricolor, którą kupiłem jej na festiwalu roślin. I mama niestety tą hoję przelała, zabrała ją w ogóle z parapetu i ta hoja jej po prostu zgniła. I chciałem dla mamy zamówić ładną roślinę i powiem wam, że bardzo się cieszę, że w sumie nagrywam ten film, bo po pierwsze, pierwsze co mi się w ogóle rzuciło w oczy to to, że tutaj jest napisane na karteczce, że to jest drugi gatunek. Słuchajcie, no jaja. Przecież ja za tą roślinę zapłaciłem 26 zł 25 groszy, za begonię zapłaciłem 21 zł. I oni mi wysyłają roślinę drugiej kategorii. No słuchajcie, no coś tu jest nie halo. Bardzo mała sadzonka. W ogóle ten liść, którego tutaj widzicie, patrzcie, jaki on jest bez życia. Roślina jest w ogóle bardzo lekka. To mnie też zastanawia. No, chciałem, żeby nie wysyłali roślin przelanych, ale chcę zobaczyć, jak to wygląda w podłożu i ewentualnie ocenić stan korzeni. Wyjmiemy ją sobie z doniczki. Słuchajcie, nie no, jakiś system korzeniowy jest, zobaczcie. Czy te korzenie są jeszcze w ogóle żywe? Czy one są...
Powiem wam, że będę musiał to ocenić, jak sobie tą bryłę korzeniową oczyszczę, ale powiem wam, że no tego się nie spodziewałem, żeby mi tutaj roślinę drugiej kategorii do paczki dać. Przecież ja normalnie pełnowartościową roślinę zamawiałem. Na sklepie też nie było informacji, że jest to roślina drugiej kategorii, więc prawdopodobnie napiszę do sklepu i będę chciał jakiegoś wyjaśnienia sytuacji, no bo tak nie powinno być. Za 26 zł no sadzonka jest naprawdę marna. Naprawdę jest marna i ja się nie spodziewałem tutaj jakiejś dużej rośliny, ale no widać, że to jest taka mała ta roślina. No nie jestem zadowolony. Powiem wam, że naprawdę jestem zawiedziony. Jak tą begonią byłem zachwycony, no to tutaj ta hoja to jest jakiś dramat. W ogóle te liście tutaj, ich nie wiem, czy to będziecie widzieć, ja wam postaram się przybliżyć jak najbardziej potrafię. Te liście są trochę takie pomarszczone. Kurczę, nie wiem, czy to będzie widać. Ten liść, no tutaj ewidentnie widać, że coś jest z nim nie tak, ale chciałem wam jeszcze pokazać właśnie te inne liście. I one są naprawdę, no, tak jakby ta hoja już była po prostu grubo przesuszona. Zresztą to czuć po podłożu, bo to podłoże jest suche, ale coś jest tutaj ewidentnie nie tak i na pewno napiszę informację do sklepu i będę albo prosił o jakiś zwrot części kosztów, czy no nie wiem, zobaczymy, jak to sklep rozwiąże, ale powiem wam, że no nie spodziewałem się czegoś takiego. Jeszcze po hoi. Słabo, naprawdę słabo. Także to pierwsze dobre wrażenie, które zrobiła na mnie i na was pewnie też ta begonia, niestety zostało zamazane przez sklep. Ostatnia roślina i tu jest też roślina największa i roślina najdroższa. I to jest roślina, która nie była na mojej roślinnej wishliście, nie znalazła się na niej, ale ja bardzo chciałem spróbować z tą rośliną i bardzo mi się zawsze podobała na różnych dostawach ta roślina, więc postanowiłem ją sobie zamówić i spróbować, czy w ogóle będzie mi z nią po drodze. Ale powiem wam troszkę, że mi się tak smutno zrobiło przez tą hoję. Zaraz wam pokażę, co to jest za roślina. Dobra, to sobie damy na dół, to sobie też damy tutaj na razie na dół. I słuchajcie, trzecia roślina to jest Philodendron El Choco Red i Bardzo długo się czaiłem na tą roślinę, bardzo długo patrzyłem na nią na zdjęciach, na filmach w internecie. Podziwiałem ją naprawdę też u innych i bardzo ona mi się podoba przez to, że ma piękne welwetowe liście o pięknym kolorze. Jeszcze ten nerw taki neonowy przechodzący przez środek i rozchodzący się na boki. Wygląda to naprawdę fantastycznie. W drodze można zobaczyć, że też idzie nowy liść. Więc powiem Wam, że ta roślina akurat wygląda dobrze na pierwszy rzut oka. Oczywiście zdarzają się jakieś drobne przetarcia na tego typu roślinach, bo to jednak jest roślina welwetowa i one są bardziej podatne na różne właśnie takie zadrapania czy jakieś właśnie uszkodzenia mechaniczne, więc tutaj nie przeszkadza mi to, że tutaj ta roślina nie jest w 100% gdzieś tam nieskazitelna, bo bardzo ciężko dostać taką roślinę. Jednak ona przechodzi kilka etapów, zanim trafi do naszych domów, więc ja mam tutaj oczywiście takie zdanie, że nie powinniśmy się też tego za bardzo czepiać, ale powiem Wam, że roślina jest zdrowa, przynajmniej taka się wydaje. Muszę jeszcze zobaczyć, czy nic tutaj po niej przypadkowo nie chodzi, bo różnie bywa. Lepiej sprawdzić na filmie tutaj od razu. Powiem Wam, że na pierwszy rzut oka nie widzę nic takiego podejrzanego. Oczywiście jeszcze raz obejrzę ją sobie poza filmem. Chyba nie ma nic, słuchajcie, chyba jest czysto. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jest czysto. Nie ma tutaj chyba żadnego szkodnika. Jeżeli chodzi tutaj o podłoże, no to też można zobaczyć, że jest suche, choć jest taka lekka domieszka wilgoci, zresztą widać to po kolorze. I to jest właśnie taki fajny stan podłoża, w jakim ja lubię, jak roślina przychodzi, bo nie jest ani przelana, nie jest przesuszona, jest taka w sam raz. No i będę musiał oczywiście tą roślinę przesadzić, bo tutaj jest bardzo złej jakości podłoże z włókna kokosowego, więc ta roślinka oczywiście pójdzie do przesadzenia w odpowiednie podłoże. No i zobaczymy, jak będzie mi z nią szło. I za tą roślinę zapłaciłem 59 zł. Jestem zadowolony generalnie. Sadzonka jest fajna, ma ładny pokrój, jest gęściutka, jest tutaj 6 liści i siódmy jest w drodze. Także myślę, że mogę być w pełni zadowolony akurat z tej rośliny. Paszport roślin też również jest na doniczce. Bardzo ładna roślina, pięknie się w ogóle pod światło wybarwia, bardzo ładnie to wygląda. Wy tego nie widzicie, ale ja tutaj mam zupełnie inny odbiór tej rośliny. Powiem Wam tak, no jestem generalnie zadowolony.
Z tych dwóch roślin naprawdę jestem zadowolony, nie ma się tutaj do czego przyczepić. No i co? Biorę się za pisanie do sklepu, zobaczymy, co sklep odpowie. Jeżeli dostanę odpowiedź, no to jeżeli nie zdążę jeszcze dostać odpowiedzi, a już zmontuję ten film, to odpowiedź od sklepu powiem Wam, jaka była w kolejnym filmie. A jeżeli sklep odpisze szybciej niż zmontuję ten film, to wszystkie informacje zamieszczę tutaj gdzieś na dole i wtedy dowiecie się, jak postąpił sklep, bo no tutaj trzeba jednak wyjaśnić tą sprawę i zobaczę wtedy, na czym będę stał. No i słuchajcie, to był pierwszy unboxing na moim kanale w tym roku. Mam nadzieję, że miło spędziliśmy czas. Ja mam przygotowany również kolejny unboxing, który nagram albo jutro, albo pojutrze. I to jest mega ciekawe zamówienie. Ja już Wam o tym mówiłem, ale uwierzcie mi, że to będzie mega, mega coś innego niż widzieliście do tej pory na moim kanale, więc mam nadzieję, że będziecie czekać na ten film. On się pojawi, myślę, że za kilka dni. Zobaczymy, jak mi się to też czasowo wszystko ułoży, czy nie będę miał w planach po drodze jeszcze jakiegoś innego filmu. Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Dajcie znać, czy zamawialiście już z tego sklepu, czy zamawialiście z roślinnych maluszków. Czy polecam? Zobaczymy, jak sklep się zachowa. Jak się dobrze zachowa, to polecę, a jak się zachowa niedobrze, to nie polecę. Dobra, ja Wam życzę miłego dnia. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się zdrowo, bo zdrowie jest przede wszystkim najważniejsze. Sam wiem po sobie, że bez zdrowia nie ma nic. Jeżeli człowiek jest zdrowy, to reszta rzeczy dużo lepiej się układa. Wszystkiego dobrego. Cześć.